Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W związku z tym, że mamy jesień i jesienią są piękne, kolorowe liście, przygotowałam taką pomoc dla Michalinki, zadanie, które z łatwością wykonacie również sami w domu. I będziemy dzisiaj szukać konturów do obrazka. Zapraszamy na film.
Cześć!
Kochani, przygotowałam dużo, dużo liści i są to, zobaczcie, różnego typu liście. Kiedyś znalazłam wzory gotowe takie w internecie. Pomalowałam je albo farbami, albo pokolorowałam kredkami. Następnie powycinałam, zalaminowałam i znowu wycięłam. I takie gotowe już elementy zalaminowane odrysowywałam na zwykłych białych kartkach. Zobaczcie, powstały mi takie szablony. Są tutaj kontury dokładnie tych liści, które tutaj mam zrobione, czyli dokładnie tych gotowych elementów kolorowych. I teraz zadaniem Michalinki będzie dopasować te kolorowe właśnie liście do odpowiedniego konturu. Zobaczymy, jak sobie poradzi z tym zadaniem. Tego jest naprawdę sporo. I zobaczymy, jak sobie da radę, tak? Misia, zaczynamy?
Tak.
No dobra. Mam, słuchajcie, aż takich 5 dużych kartek i teraz zobaczymy. Misia, proszę bardzo. Odsuniemy tutaj te listki. Możecie się, kochani, również pobawić w nazywanie. Oczywiście wszystkich nie jesteśmy w stanie nazwać, ale te najbardziej popularne. Michalinka, co to jest na przykład? Z jakiego drzewka pochodzi taki listek? Nawet tu masz przykład, bo są owoce. Jakie to jest drzewko?
Dąb.
Bardzo dobrze. A co rośnie na dębie?
Żołędzia.
Bardzo dobrze. I jeszcze Michalinkę złapiemy tutaj. Mamy taki kasztanowiec, nazywa się drzewo, a owoce to
Kasztanowiec. Kasztany.
kasztany. No dobrze. I jeszcze tu mamy takie też bardzo popularne. Co to jest? Na K.
Klon.
Klon. Bardzo dobrze. A na klonie rosną
Noski.
tak zwane noski, tak dwuskrzydlaki. Dwuskrzydlaków akurat nie mamy, ale już zobaczcie, mamy od razu nazewnictwo, czyli takie zajęcia troszeczkę przyrodnicze, edukacyjne. Mamy owoce, takie najbardziej popularne właśnie drzewka. No dobra, to Misia, działaj.
Masz pierwszą planszę, szukaj. Pasuje?
Tak.
Pasuje, dobrze. Pierwszy listek udało się odgadnąć. <laughs> Okej. Może sobie na bok gdzieś odkładaj, żebyś się nie pomyliła. Pasuje?
Tak.
Pasuje, dobrze. Okej. Świetnie. Dobra, następne. Dobrze, pasuje, pasuje. Tak, jeszcze dwa listki Ci zostały. Super. I jeszcze jeden. No brawo! Świetnie. Ciekawe, czy Amelka by sobie poradziła z tym zadaniem. Okej, jedziemy dalej, Misia. Świetnie. Pasuje. Dobrze. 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 Świetnie. Jeszcze jeden listek. Taki duży.
Dobrze, bardzo dobrze. Kochani, zobaczcie, jak łatwiutko można wymyślić coś samemu, a teraz mamy akurat jesień, więc możecie wykorzystać na przykład prawdziwe liście do tego i spróbować każdy liść odrysować i dziecko będzie musiało dopasować kształty. Zobaczcie, wprowadziłam nazewnictwo podstawowe drzewa, tak jakie uczymy dzieci w przedszkolu oraz jakie też mają owoce. I percepcja wzrokowa, odwzorowywanie tutaj elementów i to nie muszą być, słuchajcie, liście. Tak naprawdę co znajdziecie dla młodszych dzieci, właśnie dla Amelki, na przykład mam zrobione kształty i Amelka uczy się na przykład za pomocą konturów dopasować kwadraty, kółeczka, klocuszki jej odrysowywałam i ona sobie daje radę właśnie z innymi kształtami. Ale myślę, że to Wam też pokażę kiedyś na innym filmiku. Michalinka sobie działa dalej. Ja Was zachęcam serdecznie do tego typu zabaw. Wasze dzieci na pewno będą zachwycone. A my żegnamy się z Wami i zapraszam do kolejny odcinek. Cześć!
Brakuje.